Jak to jest, drodzy obywatele, że przed wyborami to oni się martwią, kto na kogo głosuje, nie? I ty nie głosujcie na PiS, głosujcie na PO, na SLD, PSL, Konfederację, ble, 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 nie? Ale gdy już dojdą do władzy, to nie dymają tylko tych, którzy na nich nie głosowali, na kasę. Tylko dymają wszystkich jak leci, nie? Nie zastanawia was to? Bo tak to mówią o swoich wyborcach, że wszyscy są wspaniali, nie? Że jest siła, musimy ją odebrać władzę. Ale gdy dojdą już do tej władzy, nieważne kto od 30 lat, to równo wszystkich dymają, nawet swoich wyborców. Ciekawe czy nie? A jest jedno narzędzie, które nie pozwoli im dymać nikogo. Nikogo. I to narzędzie sprawi, że w końcu wszyscy obywatele wydymają ich równo, bez względu na podział polityczny, czy ktoś jest z PiS, PO, Koalicji, PSL, ble, ble, ble i sle, sle, sle. Tak czy nie? Bo jak wprowadzimy elektroniczne podpisy pod obywatelskimi projektami ustaw, to wprowadzimy ustawę, żeby nieważne jaki polityk z jakiej partii będzie w Sejmie, w Senacie, albo jakikolwiek prezydent. Żaden z nich nie będzie mógł już was dymać na wasze pieniądze. Nie? Czy nie? Czy może się mylę? Jak myślicie, drodzy rodacy obywatele? Ciekawe czy nieciekawe? Możliwe czy niemożliwe do wykonania? Powiecie, niemożliwe do wykonania, ale przecież narzędzie już działa, bo 16 milionów obywateli podpisuje tym narzędziem wszystko oprócz obywatelskich projektów ustaw. Powiecie, Polacy się nie zjednoczą. No jak, pod jedną ustawą? Żeby oni nie mogli karać, skoro wszyscy mówią, że kradną? No to jak, nie zjednoczą się, jak włączymy to narzędzie i tą opcję podpisywania? Ciekawe, co?